Może nie każdemu wyda się to świetnym pomysłem, ale wstałem dzisiaj o szóstej trzydzieści, żeby przejść około dwudziestu kilometrów po Kampinosie i zrobić sobie takie małe kamino. W końcu jaki Sylwester, taki cały rok. Proszę, do Leszna można dojść. Posileni trzema kieliszkami wódki rozpoczynamy spacer po lesie kampinoskim. Jest szlak, przed nami raptem piętnaście kilometrów, może nie będzie tragedii. Minus pięć na termometrze, więc temperatura sprzyja. Ktoś jest głupi, to zawsze będzie głupi. Palmiry.
No, chodźmy tam na wiatr, tam się...
W sensie
Za kolejny roczek. A! No, jesteś pusty. Dalej do mnie. Bo dwadzieścia sześć po.
pętla w Łomiankach. Wszystko byłoby ok, gdyby nie to, że
Nie honorują naszych biletów.
w sklepie spożywczym, poza tym, że nie honorują naszych biletów w transporcie, to w sklepie spożywczym nie honorują naszych potrzeb, czyli nie sprzedają alkoholu. Więc trzeba będzie udać się do Warszawy i, i tam dopiero podjąć decyzję, co dalej z dzisiejszym wieczorem, ale chyba nie będzie dobrze.